pięćdziesiąt siedem lat temu, szesnastego stycznia, Rada Ministrów powołała do życia Karkonoski Park Narodowy. Powstał on z inicjatywy naukowców między innymi z Wrocławia i Poznania.
pięćdziesiąt siedem lat dla parku jest to bardzo dużo. Dla przyrody to jest to chwila. I ta chwila, ale myślę, że bardzo ważna, ponieważ dynamicznie zmieniająca się sytuacja zagospodarowania, rozwoju w ogóle cywilizacyjnego w ostatnich latach powoduje, że tym bardziej jesteśmy skazani na potrzebę ochrony takich cennych miejsc.
Karkonoski Park Narodowy jest jednym z najstarszych parków narodowych w Polsce. A to jeszcze nie wszystko.
Jest jednym z najbardziej wartościowych obszarów w Europie, docenianych przez Europejską Federację Parków Narodowych, przez Światową Unię Ochrony Przyrody, doceniany przez naszych kolegów po, po drugiej stronie Karkonoszy, bo jesteśmy parkiem transgranicznym, ale jednocześnie stanowi niesamowitą atrakcję turystyczną, rekreacyjną, sportową.
Dyrektorzy K P N-u postawili sobie przez lata jeden cel. Przyroda powrócić ma do stanu sprzed osiemnastego wieku. Jednocześnie park ma być jak najbardziej przyjazny turyście. Duży nacisk kładzie się na edukację dzieci i młodzieży. I nie tylko podczas ferii czy wakacji.
Najserdeczniej w imieniu całego zespołu edukacyjnego zapraszam.